Siemano, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w Heroes sześć, frakcja Necro! A ja zaczynam sobie trzecią misję i od razu na wstępie mówię, że musiałem powtórzyć misję numer dwa. Ale to tylko końcową walkę, ponieważ... Uciekaj, uciekaj. Nie chcecie. Chcę pieniążki. O. I od razu na wstępie yy, chciałem powiedzieć, że musiałem zacząć jeszcze raz drugą misję, końcówkę walki. E, no bo coś mi nie chciało zaskoczyć i jakiś mały błędzik. I przy okazji zrobiłem jakąś aktualizację, coś tam się ładowało, bo dawno też nie grałem, no i takie inne pierdoły. I przy okazji chcę sobie dużo materiału nagrać, bo później nie będę mieć czasu. Prawda. Prawda. Niestety bywa taka. No. Zobaczmy, co nas czeka w misji numer trzy.
Ze wszystkich stron Ashanu spływają doniesienia o atakach demonów. Nie wiem, od czego zacząć. Moja pomoc jest potrzebna wszędzie.
Honor byś mi uczynił, gdybyś do mnie dołączył. Przede mną długa podróż przez nieprzyjazne ziemie. Przyda mi się uzdrowiciel.
Dobrze, będę zaszczycony. Wciąż nie odpowiedziałaś. Jak myślisz, czy orkowie mają duszę?
Na pewno mają. Nasz zbrojmistrz Kral był bardziej żywiołowy niż ktokolwiek, kogo znałam.
Fascynujące. Dorastałaś w towarzystwie orka?
Oho, ho, jakie śmieszne. Dobrze. Widzę, że teksturki muszą się doładować. Jak nagrywam, to jeszcze dłużej się będą ładować, więc zaraz wracam. Dobra, wszystko jest już ok. E, tak jak mówiłem, a raczej jak pisało w takim streszczeniu, e, będą... Be, e, Kaspar będzie się z nami przyjaźnić, jeśli weźmiemy drogę łez, więc ja wziąłem drogę łez, jest z nami i także ma osiemnasty level, jak obiecano. Także ja najpierw sobie sprawdzę, co tu jest ciekawego w zameczku. Mhm. O, drewienka nie ma. A ty, Kasperku, co tam masz? Raczej wolę Anastazji to wszystko dać. Aha, bo ty masz tak. I tak, o. I teraz Anastazja sobie Pójdzie po surowce. Nie, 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 nie. A dobra, jak już lecisz, to już leć do zamku, ale nie do niego, tylko do zamku. Do zamku, uparci bohaterowie. Boże, klikam go. No. Co jest? Kolejny błąd, czy co? Dobra, nie wiem, co jest grane. <laughs> Miał... Miała Anastazja to wszystko mieć. A tu jakieś jajca się dzieją. Dobrze, to zrobimy tak, inaczej. A, no tak, Anastazja pisze przecież, a ja nie czytam. Ja czytać nie umiem. Dobrze, no teraz trzeba tu wszystkich poatakować. No, walka będzie bardzo, bardzo nudna. Ale wyczytałem w tej książce, która jest w Empiku, że ta misja będzie taka trochę już bardziej niebezpieczna, więc jednocześnie starał się będę w miarę to jakoś szybko przechodził, a jednocześnie dobrze zagospodarowywał. Ale coś troszeczkę przycina. Albo mi się tak wydaje. O, coś mignęło. Ale już jest dobrze. Dobrze, dobrze. Hmm. To nie był dobry ruch. Nie! Co wy wyprawiacie? A nie, już myślałem. Chyba nikogo nie straciłem. Bo jak stracę, to powtórzę. Tak, tak ma być. Dobrze, Anastazja niech sobie expi. Bo podejrzewam, że ten Czesiek i tak nie będzie w kolejnej misji, więc Anastazja będzie expiła, a Czesiek będzie w zamku siedział. Przynajmniej będę mieć dobrą obronę. Bohater na osiemnastym levelu to dobra sztuka. Dobra, lecisz. Przynajmniej się podleczysz.
A, mieczyka nie użyłem. Dlaczego taki popełniłem błąd w wyniku takiego, że pewnie długo nie grałem. A jak na razie jestem spokojny, jak widać. Jeszcze jestem spokojny. Ym, to zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. I dopiero gulem. Szachmat! Hyc, hyc! Coś dziwnie to się rusza wszystko. No, no. Dobra. Tam jeszcze złota zapomniałem wziąć. Dobra, poczekajcie, zaraz wrócę i zobaczę, czy wszystko jest dobrze. Nie no, chyba wszystko jest dobrze, chociaż nie wiem, dlaczego tak sobie tyka coś. No zaraz. Jak on wygląda? Nie wyglądasz mi na mężczyznę. Kacperze. Czy Kasperze, ale ja będę mówił Kacper. Dobrze. Wszystko wybudowane. Lećmy dalej zatem. Gracz orkijscy. Najeźdźcy. No, pierwszy tydzień jest, więc ja będę się starał jak najwięcej jednostek zrobić w pierwszym tygodniu, a najmniej ulepszonych. Bo na początek najlepiej mieć... Nie, ty nieusłuchana kobito! Co ty wyprawiasz? Dobra, chociaż gulę sobie zrobię. Dobra, to jeszcze tu na dół nie będę leciał. Teraz sobie od tej strony. Ale najpierw jeszcze sprawdzę. Niski. Tak, niski to niski pewnie, a nie jakiś ciężki. Może mało jest tych wampirków, ale jest jeszcze licz. A to może być niebezpieczne. Ale tam jest kilka, to może trzy będą. Atakuj, a nie sześć. Jeszcze więcej to niedobrze. No chyba już mniej przycina. Was sobie dam na środeczek. O, nawet trafiłem. Mm, trzeba w tego, bo on jest niebezpieczny. Jak zapewne wiecie. A na pewno wiecie. Ale wampir też nie jest niczego sobie.
No, oczywiście, leczyć go będziesz, no gdzieżby, no pewnie. To jest przewidywalne. Chlasnąłeś i zabiłeś dwóch. Ty też chlasnął i zabiłeś jednego. A ja ci się odwdzięczę. Zrobimy tak. Zrobimy tak. I wtedy duch podleczy gula. O. I teraz podleczysz? A, jednego. Co to ma być? To jest niedopuszczalne. No, oddał ruch. Dlaczego jeszcze raz zrobiłeś ruch? Dobrze, co tu jeszcze możemy podleczyć? Tego podleczymy jednego. Jeszcze mieczykiem przypieprzymy, żeby nie było. I teraz lecimy. No i przez te pierwsze sesje, albo pierwszą sesję w ogóle, a nie sesję, że wszystkie z tej misji, bo nie wiem ile będę to nagrywać, ale kurde, jeszcze jedno złoto nie zauważyłem. Pewnie jeszcze ta misja będzie trwać tyle samo, co ta pierwsza, więc staram się wszystko zbierać, bo znając życie i grymasy tej gry, to na pewno mi się to wyjdzie na dobre. Coś przycina, może to z przyzwyczajenia albo przez tego nowego update'a, który się ściągnął. Aha, nie, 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 nie. Po co leczysz? Przecież jeszcze jest życie pełne u wszystkich. W sumie mógłbym Kasperem atakować, ale szybciej mi wyjdą walki Anastazją. Mimo że pewnie Kasper będzie mieć dużo większy atak. Nawet na pewno będzie mieć dużo większy atak, ale Anastazja mi wyjdzie na lepsze. Tak, wybudowaliśmy? Nie, nic nie wybudowaliśmy. Mm, ale nic nie możemy. A, i właśnie wyczytałem, że chyba trzeba zbierać kryształy. Aula bohaterów, zaraz. Gdzie jest Stark? Właśnie chy- O, ho, ho, ho. To będzie fajne. Matki Namtaru! Kłaniam się wam. A, łzę Aszy tu trzeba. Pewnie będzie dostępna wkrótce. Także tu mamy, czyli liczy, a nie licze są. Kurde, to tych lamasu nie ma, a ja lamasu chcę, bo mi się bardzo spodobały. Takie sfinksiory nekrońskie.
Kro, kro.
Co? Jesteś pewien, że to Uriel? Nie, proszę nie mów mu, że tu jestem. Nie jestem gotowa, żeby się z nim zobaczyć.
Hmm. Dobra, prawie żaden. Co jest to już teren nie mój? Tu jest? Zostaw, nie będę z nimi walczył, skoro nie chcą. To będę grzeczny. I im odpuszczę. No a tu, no skoro... No ale jak to jest możliwe? No patrzcie, no przecież tu już jest tak jakby zablokowane na ich teren. Dobra, atakujemy. Przynajmniej sobie wekspimy. No to pewnie tam jest jakiś posterunek czy coś. Zaraz go podbijemy. Trzeba zdobyć surowce. Dobra, zrobimy tak. O, jak mi przykro. Anastazjo, jesteś wyjebista. Podkreślam. Ja, Sturm. Ho, ho, ho. Dobrze, koniec głupot. No i cóż, łatwe walki, miejmy nadzieję, że tak będzie do końca tej misji. No i oczywiście podbiłem, ale jak się pewnie ruszę, to będzie znowu dla ludzi, no ale nie widzę, żeby tu granica sięgała aż tak daleko. Mogę coś ciekawego wybudować. Mogę szkielety ulepszyć. Eee, ulepszę sobie zameczek. Okej. I muszę mieć to jeszcze. O, o kurde, ile kryształów. Podejrzewam, że matka Namtaru właśnie będzie wymagać kryształy, więc ja muszę coś zdobyć, żeby zarabiać te kryształy, bo jak nie, to muszę z handlu sobie wrąbać coś ciekawego. Jakieś licze, ale powinno być przecież, że sobie mogę ich przywłaszczyć. Chyba że coś źle robię. Się jąknąłem chyba. <laughs> Chyba. No i pewnie jak odejdę, to będzie dla nich. A nie. Aha, to ludzi było, tylko że... Tu jest mój teren. Nie, nie, to się pomyliłem. To widocznie było dla ludzi. A dlaczego jest dla ludzi, skoro to mój teren? Atakujemy. Nie mamy wyboru. Trzeba wszystko zbierać. Wszystko się przyda. Może dla was to będzie trochę nudne, ale naprawdę, potem to wyjdzie jeszcze na dobre, że tak zrobiłem. Dobra, jeden szkielecik mi gówno zrobi, więc ja chlasnę tu coś. Ale niewiele zrobię, więc go zabiję.
Żeś zrobił dźwięk śmierci niczym kości zgniatające w maszynce do mięsa. Cóż za porównanie. No i opłacała się ta droga łez, chociaż ciekaw jestem, czy się opłacała. No, w tym sensie, że mamy dodatkowego bohatera, ale się okaże, że mogę go w ogóle nie wykorzystać. Chyba że będę gdzieś daleko Anastazją i wtedy jakiś koleś podleci. O nie! Straciłem jednego. Ajajaj! Muszę szybko wybudować wskrzeszacza. Mam trzy dni na to. Teraz tak, to jest... Yy, czy to jest ten budynek? Ołtarz wiecznej niewoli. Aha, to jest to, czyli jeszcze muszę raz miasto ulepszyć, ale i tak nie będę mieć kryształów. W sumie i tak bym nic ciekawego nie wybudował, więc ulepszenie zamku jeszcze na kolejny level wyjdzie mi na dobre, tylko że kasy nie zarabiam. Aż tyle. Dobra, lećmy dalej. Pś, poczekajcie. Niski, no nie, to lecimy, lecimy. Myślałem, że piszę trudny czy jakiś tam, ale widocznie nie doceniam mojej Anastazji. Dobrze. A to duch, to mi się wydawało, że to jest matka Namtaru. On będzie go leczyć. Ciekawe, czy jakieś dodatkowe zdolności ma ten duszek ulepszony. No dobra, nie leczcie go, i tak wam gówno to da. Słyszycie? Gówno wam to da. Więc lećcie do mnie. Jakiegoś krytyka żem zadał. Oczywiście się jeszcze ta będzie leczyć. Ojojoj, neta mi rozłączyło, a wiecie co to znaczy? Zaraz będę musiał przerwać. Albo mi wywali. Szybko, szybko, szybko. Strasznie wnerwia mnie ten net. Jakiś drewniany ten net, skoro mi rozłącza go. Coś się pieprzy z nim ostatnio. Więc trzeba szybko zabić ich. Zacznijmy od najsłabszej jednostki. Szybko! Nie, co wy robicie?
Dobra, chlaśnij. Dobrze. I wykończ, wykończ. Podlecz. I szybko, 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 bo mi wywali grę. I co będzie wtedy? Nie wiem. No nie, jeden życia. Ach. Świetnie. Tak. No i co? Będzie coś? Kurna. Dobra, zaraz wracam. Dobra, jestem, jestem. W końcu znowu. Musiałem stoczyć dwie walki, czyli ze szkielecikami i z tymi stworkami, które wcześniej. O, co to jest? Sopel lodu. Dobra, i straciłem zamiast tego jednego gula dwa szkieleciki, więc i tak, i tak muszę ulepszyć na to coś, ale nie mam kryształów i pewnie stracę te dwa szkieleciki. Ale zamiast tego wybudowałem coś takiego. Przynajmniej sobie troszeczkę kasiorki dorobię. Prawie żaden. Atakuj. No i będziemy mieć wkrótce pełen zysk. Korzystny dla nas, korzystny. Nie ma co. Dobrze, atakujmy go. Mniej gadania, więcej działania. Yeah! Chlos! Chlos! I nie ma was! Chlaśnij go, Anastazjo. Ładnie. Duszek nie chlaśnie, bo jest za słaby. Ale gul chlaśnie, bo jest silny. Chlaśnij. Pięknie. Chlasnąłeś go. Się bardzo cieszę. Dobra, i mamy już pełen zysk. A tu co jest? Prawie żaden. Jakiś tam surowce chowasz. A jak chowasz, to znaczy, że muszę je wziąć. Dobrze, i trzy duchy zrobić? Zaraz, teraz tak. Eee, nie zdążę na pewno wskrzesić tych dwóch, a tak to przy okazji sobie duchy jeszcze zrobię i lepiej mi to wyjdzie. Chociaż tu są kryształy, ale i tak nie zdążę, bo musiałbym jeszcze zamek ulepszyć na wyższy level, bo nie ulepszyłem, jak jeszcze raz tu działałem. Yy, I cóż, lepiej wziąć ducha. Zostaw. O, super, ale ja bym wolał przyłącz się. Dobrze. I teraz tak, lecimy tu.
Może tego Kaspara schowajmy, żeby nas nie denerwował. Mogę coś jeszcze wybudować? Mm, nic ciekawego. To mógłbym, ale nie mam surowców. Rekrutować bohaterów, targowisko, nic z tych rzeczy. Tu potrzebowałbym kryształy i kamyczki, ale ani tego, ani tego nie mam. Ale za to licze będą działać w tej misji, tak mi się wydaje. Będę mieć przynajmniej dwóch strzelców wyborowych. Dobra. Tych mogę... O, mogę ulepszyć, ale nie wiem, czy mi się opłaca. Wolałbym sobie trochę odczekać i wziąć licze. O, teraz będzie taka kwestia, że muszę tak łączyć. Dobra. I to tyle. I lećmy dalej. Przygodo. Przybywaj. O kurde, ile was jest. Zaatakuj. Trzeba pędzić dalej i zbierać wszystko. Coś mi się mikrofonik poruszał. Dobrze. O, tyle duchów. Bardzo się cieszę.